<clears throat> Marian to jest ryba. Jak to jest connected? Jak nie jest connected? W dzisiejszym odcinku zakupimy sobie nowe koniki na targu z przecenami oraz przy okazji odpowiem Wam na Wasze pytanka, które zadawaliście mi na Instagramie. Ja oczywiście jestem Noeli, wpadajcie na moje socjale, linki w opisie. A teraz bez zbędnego gadania zapraszam do oglądania. Dobrze, jak wszyscy wiemy, dzisiaj mamy przeceny na targu, czyli nowiutkie konie i to moje ulubione, więc ja bym nie była sobą, gdybym po prostu nie zawitała na tych cudownych przecenach i nie sprawiła sobie jakiegoś nowego podopiecznego. A teraz mamy chyba Paint Horse'y i Haflingery, jeśli dobrze mi się wydaje. E, zaraz to sprawdzimy. Oczywiście, jeśli się pytacie, czy wytrenowałam moje dwie apoloski, które niedawno kupiłam. Nie wytrenowałam. Czy mnie to obchodzi? Nie za bardzo, e, bo nasz targ się kończy w tą środę, dlatego jeśli chcecie coś sobie kupić, to koniecznie się spieszcie. A ja właśnie się spieszę i jedziemy sobie kupić jakieś nowe. E, no, na pewno nie będzie to łatwy wybór, bo no słuchajcie, jest za dużo zbyt pięknych maści. What the fuck? Dobrze, więc sprawdźmy sobie, za jaką cenę możemy je dostać. pięćset dziesięć! Boże, słuchajcie, ja uwielbiam robić taki deal życia. Po prostu jestem w niebo wzięta, że tak wam powiem delikatnie. Ale to jest tyle maści, że wybranie dwóch to będzie po prostu, wiecie. I tak te dwa to jest za dużo, uważam. Będę już miała trzy paint horse, ale kogo to obchodzi, kogo to obchodzi, jak one są takie piękne? No nikogo, no właśnie, o to chodzi. Dobra, takiego bardzo podobnego już mam, e, w sensie magicznego, więc wiecie. Ale jest bardzo podobny do tego. Ten raczej tak mi się średnio podoba. On jest jakiś taki, no nie wiem, meh. Krówki też jakoś nie za bardzo mi się podobają, że tak wam powiem, a to jest taka krówka. No nie wiem, myślałam nad tym jabłuszkiem takim pięknym, albo tym, o, bo on jest taki, wiecie, śmieszny. On wygląda jak taki lew, nie wiem, tak mi się kojarzy. Ale ten też jest śliczny. Boże, ja nie wiem. No i ten też jest cute. Ej, w sumie może jednak nie będę kupowała dwóch, może po prostu wezmę jednego. Jezu, nienawidzę wybierać nowych koni do kupowania, bo one zawsze są po prostu, to jest najgorsze na świecie. Ja nigdy nie wiem, jakiego mam wybrać. No patrzcie, on jest prześliczny, no po prostu ja nie wytrzymam tego. Dobra, słuchajcie, weźmiemy tego dziwoląga, bo on jest dziwny, ale ładny. Ja naprawdę nie wiem, co ja widzę w takich dziwnych koniach, nie zwracajmy na to uwagi. E, dobra, weźmy. To będzie e, nieśmiertelny. Wałach czy ogier, wałach czy ogier, wałach czy ogier? Może ogier. On tak wygląda ogierowato. <gasps> Zebra, nazwijmy go zebra, błagam. Kolejna rzecz, której nie jestem w stanie sprostać, czyli imię. Dobra, wiecie, polecimy basic i nazwiemy go Batman po prostu, wiecie? Tak mi się wydaje. Jest Batman. Jakoś, wiecie, on ma taką, taką białą maskę na głowie, to wiecie, może nam się kojarzyć z takim Batmanem, tak? Tak, dobra, lecimy, kupujemy gościa, jej!
Jezu, kocham kupować nowe konie, a jednocześnie nienawidzę. Jest śliczny słodziak, Boże, on jest taki cudowny, on jest taki dziwny, jest taki, taki cudowny w tej swojej dziwności, że po prostu aż go muszę mieć. Dobrze, weźmiemy go na razie do stajni, potem pójdziemy sobie zobaczyć i zastanowię się, czy weźmiemy sobie jeszcze jakiegoś jednego, czy już muszę opanować po prostu swoją chęć kupowania różnych rzeczy. No nie wiem, jakoś te kare konie w Star Stable do mnie nie przemawiają. Na żywo bardzo do mnie przemawiają, ale w Star Stable po prostu jest taka różnorodność, że aż po prostu się w niej gubię. Ten jabłuszkowy jeszcze jest taki słodki, ale ja nie wiem, czy ja po prostu nie przesadzę już wtedy. Jezu, ja mam jakąś chorą obsesję. Weźcie wy mnie wyślecie na jakieś leczenie albo coś, naprawdę, ja nie wiem, nie wiem. Dobra, nie, no Nelly, opanuj się, naprawdę, dosyć. E, weźmiemy sobie jeszcze Haflingera. To na pewno, znaczy zobaczmy, w jakiej są cenie. Jak są w jakiejś spoko pięćset cztery. Haflingery są droższe niż Paint Horse'y! Excuse me? Wow, okej, dobra, to się teraz zdziwiłam, naprawdę. Weźmiemy sobie jakiegoś Haflingera z czystego powodu takiego, że one są po prostu przesłodkie. I nie mam żadnego Haflingera w swojej kolekcji, e, dlatego przyda mi się jakiś kucykowaty konik. Tylko teraz, jaka maść? No, kolejny życiowy dylemat. Ej, ten wygląda słodko, on wygląda jak taka sarenka. Ten jaśniutki też jest cute, ale chyba... A, stawiam między tym a tym. I teraz, teraz nie wiem. A dobra, raz się żyje, lecimy z tym. I nazwiemy go jakoś tak słodko. W ogóle wróćmy do tego, że to będzie klacz, bo sobie nie zaznaczyłam. Będzie nieśmiertelną klaczą. Okej, zacznijmy od tego. I nazwiemy ją jak? Właśnie. W ogóle uwielbiam wybierać imiona dla tych koni. Po prostu jakoś jakiś taki jest taki fajny. Dobrze, ostateczne imię, jakie nam wyszło, to Melody i kupujemy naszą Melody. Tak. Okej, co do niej akurat nie jestem stuprocentowo pewna, mimo iż według mnie jest jednym z ładniejszych koni. A dobra, nie, no patrzcie na te oczka, jednak jest super słodka. Dobra, jednak ją kocham. Jednak ją kocham, słuchajcie, wysłamy ją do stajni. Jeszcze wrócę do tych paint horse'ów jednak, żeby sprawdzić, czy na pewno ich nie chcę. I to chyba będzie tyle. No i pójdziemy do pytanek oczywiście. Kurde, no kusi mnie ta krowa mała, wstrętna jedna. No nie wytrzymam, po prostu nie wytrzymam tego. Dobra, wiecie co? Krowę sobie jednak odpuszczamy. Muszę się opanować, bo po prostu mnie tu coś, e, coś mi uderzyło we łbę. I teraz sprawdźmy sobie może w sklepie globalnym, czy nie ma jakichś nowych, wspaniałych rzeczy, które teoretycznie mogłabym sobie kupić. Kurde, patrzę, jest mnóstwo nowych owijek, ale owijki to tak średnio. Patrzę bardziej na siodła, czy są jakieś nowe, ciekawe. A czy ja już nie mam tego siodła przypadkiem? Mamy też nowe cute ogłowia. Dobra, podoba mi się ten czapek, dlatego nie wiem, czy sobie go nie kupię. Dobra, kupię go. Niebieskie zawsze rzeczy są na propsie, a ta jest wyjątkowo ładna. E, są też do tego owijki do kompletu, ale myślę, że owijki to już będzie too much. Tu są takie niebieskie, ale to wiecie, tak mech. Ogłowie widzę są te stare, czyli nie ma tutaj zbytnio jakiegoś szału. Jakieś nowe siodła. Znaczy no, nowe jak nowe, trochę stare już, ale... O, ja na przykład uwielbiam te ogłowia, które są takie, wiecie, pojedyncze. I chyba właśnie sobie sprawimy takie pojedyncze ogłowie, ale kupimy je za szylingi już. Okej, dobra, koniec tego dobrego. Wracamy do stajni zobaczyć, jak tam nasze nowe jak zwierzątka. Dobrze, jesteśmy w stajni.
Tu mamy nasze nowe dziecko e, o imieniu Daylight. O Jezu, pies mi wlazł na boks. E, dobra, zmień, będziemy zmieniać Daylight z tymi różnymi naszymi końmi, które dzisiaj dostaliśmy. E, czyli tak, wciśnijmy tutaj e, Melody i gdzieś jest nasz jeszcze Batman. Dobra, Batmana wciśniemy tutaj na miejsce Glitter Kiss. Zobaczmy najpierw Melody. Boże, jaka jest słodka. Jak ja wam kiedyś mówię, w sumie ona jest takim trochę kucykiem. Jeśli mam być szczera, to ona mi tak wygląda kucykowato. No popatrzcie na nią troszeczkę. Jak wiecie, mm, ja słynę z tego, że uwielbiam <laughs> wszystkie kucyki. Ale no popatrzcie na nią, no ona jest po prostu przesłodka. Ja nie mam jeszcze aż tak, tak słodkiego konia, ta grzywa, grzywa jest po prostu perfekcyjna. Naprawdę, no zobaczcie. Totalny slay. O Jezus Maria, gdzie ja jadę? Jezus Maria. Dobra, czekajcie, trochę nas przybliżę, bo ja tak odjechałam daleko w jakieś w ogóle, nie wiem. Popatrzcie, no. Kurde, zobaczmy, zobaczmy jak dębuje w sumie, bo ja nie wiem. O, dobra, jak... dobra, to jest, to jest taki kucyk, że to jest jakiś hit. Zapamiętajcie ten moment, to jest pierwszy kucykowaty koń, którego mam w swojej kolekcji. Zapamiętajcie to, bo to się za szybko drugi raz nie zdarzy. Ale nie, no myślę, że ładnie razem wyglądamy. No nie, nie powiecie, że nie, nie powiecie, że nie. Dobra, i chodźmy zobaczyć teraz Batmana. Zostawmy naszą Melodię tutaj. Oj, siup, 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 siemka Batman, siemka. No popatrzcie, no kolejny słodziak. No ten też, ten jest jeszcze fajniejszy. Ja lubię konie, które mają dziwne maści, a jak widzicie, on ma e, wyjątkowo dziwną maść. No Jezu, no totalny slay, no patrzcie, jaki on jest przecudowny. O, przy okazji wam pokażę też e, tego jednego e, Paint Horse'a, którego już mam. Ej, w ogóle możecie mi dać znać, czy chcecie zobaczyć taki mój e, room tour, ale w stajni, że pokażę wam, jakie mam wszystkie konie i ogólnie, no patrzcie, jaki słodziak. Dobra, zadębuję wam dla was. Jezu, no dobra, jednak mi się strasznie podoba. Okej, dobra. Cofamy się z powrotem i już wam pokazuję. Chociaż e, jego już powinniście znać, nazywa się Chaos, bo Chaos? Chaos? Chaos, nie wiem jak to powiedzieć. E, on jest koniem magicznym, ale tak jak mówiłam, ja wszystkie konie magiczne kupuję, bo one mi się podobają przed zmianą maści. Przed jakby zmianą na magiczny. I to jest właśnie ten Paint Horse, którego ja już mam. I jest prześliczny i ma piętnasty poziom, więc słuchajcie, to się też często nie zdarza. E, Okej, dobra, będziemy sobie, potrenujemy sobie na jakimś koniu, podczas gdy ja będę odpowiadała na wasze pytanka, tylko muszę wybrać, e, kurde, na jakim. Dobra, wiecie co, chyba skończymy trenować Boxbeata, bo już zaczęłam, to już wiecie, skończę go od razu. E, dlatego zostawiamy tutaj e, i Melody, i Batmana. W ogóle Batman, uważam, że idealnie mu pasuje to imię. Słuchajcie, ale tak myślę, że skoro już mamy te wszystkie nowe konie, to kiedyś je trzeba wytrenować. Może jak przyjdą wakacje, to jakieś live'y będą robione? Może będziemy mogli sobie razem pograć? Kto wie, kto wie. Dobrze, lecimy z pierwszym pytankiem od Wiktoria Stefanek. Ile masz koni w Star Stable? No i to szybka odpowiedź, trzydzieści dwa konie. Liczyłam włącznie z tymi, którymi kupiłam dzisiaj. No właśnie, a propos, to możecie dać znać, czy chcecie taki odcinek, w którym e, opowiem wam trochę o wszystkich moich koniach, taki room tour po stajni, bo może was to interesuje, a może nie, dajcie znać. Okej, kolejne pytanko, drugie z trzech, mamy od Kazumi.
E, I brzmi ono, jakie masz plany co do kanału Uśmieszek? E, no to tak, jak wszyscy wiemy, już chyba raz kiedyś odpowiadałam na to pytanie, ale e, plany mam bardzo duże. No na pewno chciałabym osiągnąć to dziesięć e, tysięcy subskrypcji, czyli was, którzy za tym stoicie. E, no, bo wiecie, to jest taka super fajna, pełna liczba, no do tego mi jeszcze daleko, ale wiecie, trzeba żyć marzeniami, tak? E, na razie nagrywam te swoje filmy tak totalnie dla fanu, e, póki sprawia mi to, wiecie, po prostu przyjemność. A też zawsze bardzo się cieszę, jak mnie na przykład spotykacie i mówicie, o hejka Noeli, pozdrawiam i tak dalej, e, dlatego to jeszcze bardziej mi zawsze nakręca. No na pewno też takim kolejnym planem kanałowym to, to chciałabym troszkę podbić może mojego Instagrama. By the way, możecie tam wpadać. Noeli S S O albo Tatiana Lowsky. No i co? Może takim też moim celem przyszłościowym będzie e, zaczęcie nagrywać z kamerką taką na twarz, może też inne gry, a w przyszłości e, może też taki content, wiecie, nie tylko gry, tylko coś na zasadzie Gen Z i tak dalej, ale to jest naprawdę tak daleki w ogóle, wiecie, cel, że tak, no na ten moment, tak jak mówię, te dziesięć ka subskrypcji, e, tak żeby chociaż trochę <laughs> więcej osób zaczęło mnie kojarzyć, no i w zasadzie to tyle. Ja oczekiwań też jakichś za dużych nie mam, po prostu cieszę się na razie tym, co mam, cieszę się tym, że sprawia mi to dużo radości, cieszę się, że wam sprawiam też dużo radości, no i chyba na tym to skończę na razie. No i pytanie, którego się spodziewałam, mamy od Susan Star Stable, ostatnie pytanko i czemu w czwartek nie pojawił się odcinek? W ogóle, wow, ciekawe, że ktoś zauważył, że w czwartek nie było odcinka. Myślałam, że już o mnie zapomnieliście. E, no ale tak, jak wszyscy wiemy, mamy koniec roku, zbliżają się wakajki. E, no, nie będę wam tego też ukrywać, że ja do szkoły jeszcze chodzę. Niestety. <laughs> No a jak to koniec roku, nauczyciele sobie przypomnieli, że hej, trzeba zrobić jakieś oceny. Nie można wystawić oceny produkowanej bez żadnych ocen. Dlatego zaczęła się seria sprawdzianów, kartkówek, tłoczenia się w szkole, po prostu mnóstwo, mnóstwo nauki, mnóstwo rzeczy do zrobienia i najzwyczajniej w świecie się nie wyrobiłam. W weekend też, wiecie, komunie, takie sprawy, dlatego tam też tego nie mogłam odpuścić. No i niestety ten odcinek się nie pojawił, za to was bardzo przepraszam, ale jednocześnie się cieszę, że pamiętacie, że filmy w czwartki mają się pojawiać. Tak, dlatego sorka memorka za mój poślizg, ale no naprawdę zostałam przytłoczona szkołą i różnymi innymi rzeczami, które na mnie akurat w tym tygodniu spadły. Naprawdę bardzo chciałam dla was nagrać ten film i mnie to stresowało, że ten film miałby się nie pojawić w czwartek, no ale wyszło jak wyszło, no i słuchajcie, e, jeszcze raz was przepraszam i mam nadzieję, że to się już nie powtórzy. Wiecie, ale może na przykład za to postaram wam się to jakoś zrekompensować i no nie wiem, Może wstawię jakiś drugi odcinek w tym tygodniu, na przykład w czwartek i nie wiem, we wtorek albo w czwartek i w sobotę, no nie wiem, nie wiem, może to będzie taki surprise. Z pytanek to by było na tyle. Pamiętajcie, że jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, to właśnie możecie trafić na takie okazje, w których e, możecie wziąć swój udział w moim odcinku, dlatego żeby tego nie przegapić, koniecznie followujcie. Koniec robienia moich wyścigów, koniec odpowiadania na pytanka, lecimy do zakończenia. W tym odcinku to by było na tyle. Jeśli podobają Wam się bardziej takie spokojne, casualowe odcinki, to koniecznie dajcie mi znać o tym, zostawiając łapeczkę w górę. Zachęcam jeszcze do subskrybowania tego kanału. Pamiętajcie, filmy pojawiają się w czwartek o godzinie siedemnastej, a ja życzę Wam miłego dnia, wieczora, popołudnia, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. I do zobaczonka!